Dobry widzowie, jest taka sprawa. Mi kolega powiedział, żebym zrobił glitch z lilakiem. E, I d- powiedział mi, że to będzie opłacalne. Ja mam te dwa dragonfly'e i mam parę sprinklerów. Więc stwierdziłem, że dobra. I gdy rano weszłem, takie coś się stało. Przepraszam bardzo, ale to tak nie powinno wyglądać. To jest dwa razy większe niż mój sunflower. Ja się boję, ile to będzie kosztować. I dzisiaj jeszcze mamy tu do otworzenia rzeczy. No i paczuszki. Więc szybko zaczynamy wszystko otwierać. Chwileczka, bo mój kolega nie wiem czemu ostatnio stracił Red Foxa. Chwila, bo mam caps locka. Dobra, spinujemy. Pink Lily, bardzo dobrze, ale wcześniej dostaliśmy lilaka, to jeszcze lepiej. Spamimy. O, dobra, znowu lilak się przyda na glitche. Znowu Pink Lily. Cieka, cieka I same róże. Ciekawe, czy dostanę sunflower. Obok dwóch Purple Dahilów, ale dobrze chociaż, że dalej lilak. Bo mi się dalej lilaki będą przydać. Znowu lilak. Jest! Dajcie mi sekundę. Dobra, dobra widzowie, kolega dał taki plan, że otworzymy jajka. No więc otworzymy. Mont. To jest coś dobrego, jeszcze tego nie miałem. To jest chyba piętnaście procent? O ile się nie mylę. Snail. I z jajka Honeybee. Mm, taki salut. Chwila, zobaczę, czy ja tu nie miałem przypadkiem, bo mi się wydaje, że ja tu chyba... Nie, nie zapomniałem, bo ja myślałem, że ja tu gdzieś dałem jakieś jajko. Widocznie nie, widocznie chyba mi się coś wydaje. Ale dobra, leci... A. Lecimy dalej szybko z paczuszkami. Możecie tu nawet słyszeć, jak ja nawalam w klawiaturę. O, obok dwóch Purple Dahilów i lilak. Jest! Purple Dahil, dobra. To będzie kolejny, to będzie kolejna taka nowa roślinka. O, no i to był chyba nasz ost-, nie, jeszcze jeden. No i to wszystkie. No, to widzowie, na razie hmm, chwileczkę, dajcie mi sekundę. Dobra, już widzowie, ogarnąłem szybki mały problemik. I dzisiaj zobaczymy e, wszystko sobie, tylko jeszcze mony.
What? Chwila, w petach to muszę znaleźć, bo teraz już się to zgubiłem. O, mot. Wpisałem mont. Dobra. No poczekam te czterdzieści siedem sekund, ja wam to skipnę. Albo dobra, Dragonfly były szybciej. No weź się. O. Zobaczmy. Co robisz? Co każde dwanaście minut trzydzieści cztery sekundy to robi. Idzie do jakiegoś peta i robi mu sto procent głodu. Ej, dobra, to jest zarąbiste. To tylko niech to coś użyje swojego skilla. Aha. Dobra, niech zrobi do Dragonfly'a jeden. Dobra, bierzemy tego. No i stawiamy Dragonfly'a. Hmm. A, i jeszcze widzowie, najpewniej dzisiaj wrzucę film, jak zbieramy to tu wszystko. No, ale to już chyba po update'cie, bo tak będą na update'ach, wiem, że lubią sobie pospamić szoket rzeczami. No to mi by się to chętnie też przydało i od razu zrobimy wtedy nowy glitch. No to chyba na razie na tyle. A, al, a bo właśnie, jest teraz nowy shop. Coś sobie robię z Purple Dahlia i Purple Lily, ten Honeysuckle, czy jak to się to nazywa. O, nie wiem, ja na to mówię swoimi nazwami, ja czytam między wierszami też. Dwie paczki, no to dwie paczki otwieramy. <clears throat> O, lilak, to coś, co potrzebuję. I Pink Lily. No, to tyle. Pa!